Witajcie moi drodzy. Kolejny odcinek poświęcony edukacji. Takie będą Rzeczypospolite, jakie młodzieży chowanie. To wszyscy znają, którzy kiedykolwiek byli w budynku szkolnym, prawie zawsze gdzieś tam to hasło jest. Powiedział to kanclerz Zamoyski kilka wieków temu. No i ono jest cały czas aktualne. Niestety, tak jak system edukacji lekarzy poszedł w złym kierunku, podobnie jest z systemem edukacji nauczycieli i ponieważ ja kiedyś jak byłem bardzo młodym człowiekiem, to jak ktoś mi opowiadał jakieś historie spiskowe, to tak patrzyłem jak na kretyna. No, im jestem starszy, tym bardziej widzę, że jednak należy wierzyć w teorie spiskowe. Jeżeli się nie wierzy, to nie jest wcale dla nas bezpieczne. Słuchajcie, no niewątpliwie łatwiej jest kierować ludźmi głupimi, niemyślącymi. Dlatego bezpiecznej z powodów jakby socjotechnicznych jest wychowywanie ludzi no niemyślących. I wydaje mi się, że to idzie znaczy jestem przekonany, że to idzie w tym kierunku. Dlaczego? Dlatego, że słyszę o przeładowaniu programów, o tym, że dzieci mają za dużo nauki, że nauczyciele nie wyrabiają się z programami i tak dalej. I mało tego, że słyszę, ja to widzę, bo jak powiedziałem, dwójka moich dzieci przeszła przez system edukacyjny i one miały o wiele mniej czasu w swoim życiu na zabawę, na czasu wolnego, o wiele mniej niż ja miałem, a jednocześnie ich wiedza ogólna no, też jest niestety wielokrotnie mniejsza niż moja była w momencie, kiedy byłem w ostatniej klasie liceum. Ja nie mówię o studiach oczywiście, bo to jest już troszkę inaczej, ale ja mówię o szkole podstawowej i szkole średniej. I oczywiście no ja wyjątkowo dużo czytałem, więc to też na pewno miało swój wpływ, ale nawet moi o wiele mniej czytający rówieśnicy w tamtych czasach byli w cudzysłowie mądrzejsi niż dzisiejsza młodzież. Dlaczego daję cudzysłów? No dlatego, że ja uważam, że mój syn jest inteligentniejszy, bardziej inteligentnym człowiekiem niż ja. No niestety system edukacyjny wypuścił go takim, jakim jest, czyli jakby nie zbudował potrzeby dalszego kształcenia, rozwijania się intelektualnego i tak dalej. Moją winą oczywiście było to, że ja jakby nad tym nie panowałem. O ile przy najmłodszym dziecku tak, poświęciłem temu sporo czasu i efekty są widoczne, to niestety przy starszych dzieciach byłem no, zbyt zajęty. Ja wiem, że nie ma czegoś takiego jak zbyt zajęty ojciec. Dzisiaj to wiem. Dzisiaj to wiem i już wiedziałem to przy trzecim dziecku. Niestety popełniłem błędy wychowawcze i one po prostu <clears throat> sprawiły, że moje dzieci nie są tak wykształcone, jak chciałbym, żeby były i jak mogłyby być, oczywiście. Bo moje chcieństwo nie ma tutaj nic do rzeczy, bo rodzice sobie mogą chcieć, a dzieci idą w innym kierunku. Jeżeli nie ma pewnej pasji zaszczepionej, to się kończy to tak najwyżej konfliktem rodzice-dzieci. No ale wracając do systemu edukacyjnego. Słuchajcie, dzisiaj system edukacyjny opiera się głównie na testach. To zostało prawdopodobnie wzięte z najlepszego systemu edukacyjnego na świecie, jaki według mnie, czyli systemu amerykańskiego. Chociaż podobno fiński jest bardzo dobry, najlepszy w Europie. Nie wiem, nie przyglądałem mu się, natomiast gdzieś tam miałem do czynienia z systemem amerykańskim i obserwuję to od lat. Wszyscy moi znajomi, większość moich znajomych, jak o tym mówię, to mówią, przecież a to co ty opowiadasz, Adam, no przecież Amerykanie są generalnie idiotami, prawda? Przecież oni nie wiedzą, nie znają się na, nie wiedzą, nie mają pojęcia o geografii, o historii, o takich rzeczach. Ja mówię, no ale niby skąd się bierze to, że największa ilość laureatów nagród Nobla jest w Stanach? Skąd się bierze to, że jest to najbardziej rozwinięty gospodarczo, militarnie kraj na świecie? Skąd bierze się to, że jest to absolutnie mocarstwo cywilizacyjno-militarno-gospodarcze? Idioci to stworzyli? No to jest bzdura. Natomiast tam zastosowano bardzo sensowne rozwiązania, które są wpisane w ten system. Ja oczywiście mogę się mylić, jeżeli chodzi o poszczególne, o jakby konkretne rozwiązania, ale mechanizm jest taki, jaki zaraz przedstawię. <clears throat> W Polsce niestety od lat obowiązuje system równania do najsłabszych. Temu, ja wiem, że będzie oburzenie, temu służą szkoły, klasy integracyjne, niestety praktycznie no, temu służy i całe jakby podejście do dzieci, że po prostu dziecko nie może się czuć, trzeba je dowartościować, ono nie może się czuć gorsze, w cudzysłowie oczywiście, głupsze, dlatego jakby Te wybitne jednostki po prostu przestają być wybitne, bo są tracone w systemie. Amerykanie bardzo dawno temu zdali sobie sprawę, że oczywiście dzieci są bardzo różne, ale że to ci najlepsi pchają kraj do przodu, oni ciągną gospodarkę, politykę i tak dalej i trzeba mieć to na uwadze i trzeba ich wyłapać. I system testów został wymyślony po to, żeby wyłapywać tych najlepszych. I w Stanach działa to perfekcyjnie. Po prostu jest na samym początku edukacji olbrzymia masa dzieci, które przechodzą dokładnie przez taki sam system edukacyjny. Ja oczywiście nie mówię o wybitnych, prywatnych szkołach, których tam jest mnóstwo, ale mówię o tym systemie takim oficjalnym. No i testy są po to, że wyłapuje się zdolniejszych. I zdolniejsi są wyłapywani i są przenoszeni na ogół do lepszych szkół, do lepszych klas i tak dalej. Ponieważ oni sobie zdają sprawę, że nie można pracować w ten sam sposób nad wszystkimi dziećmi. Czyli tych słabszych zostawia się i oni się nie stresują, bo są dalsza edukacja i jakby dokonuje się w systemie podobnych, w cudzysłowie, matołków praktycznie i oni są skazani jakby na to, że stają się planktonem później, tanią siłą roboczą. Oczywiście oni się mogą wybić, prawda? No, spośród nich mogą powstać fantastyczni twórcy rapu, malarze i tak dalej, ale generalnie kariery naukowej jako takiej już raczej nie zrobią. Mogą otworzyć dobrze prosperujące firmy swoje. Natomiast ci lepsi są wychwytywani i ta selekcja idzie cały czas, postępuje w ten sposób, że w końcówce systemu edukacyjnego najlepsi trafiają na najlepsze uniwersytety, najlepsze wydziały, do najlepszych profesorów i oni są tam zagospodarowywani. Dostają stypendia. To jest tak, że jeżeli ktoś jest wybitny, to jego stypendium wystarcza mu na utrzymanie nie tylko siebie, ale ja mówię o wybitnych, naprawdę taka górne tam parę procent, to on jeszcze jest w stanie wspomóc swoją rodzinę, z tego co wiem, nie tylko utrzymać siebie. <clears throat> Pracę ma zagwarantowaną, bo firmy się o niego biją, kiedy jest na trzecim, czwartym roku, jeżeli jest w pierwszej dziesiątce najlepszych studentów na prestiżowym uniwersytecie. I teraz, moi drodzy, to jest jakby właściwe podejście i tak tworzy się elity. Elity polityczne, które później zaczynają rządzić, elity prawnicze, elity zawodowe. I natomiast ten system, który jest u nas, no niestety sprawia, że społeczeństwo jest coraz, znaczy poziom jakby nasz gospodarczy też niestety nie idzie w górę i stąd się bierze też według mnie, oczywiście podkreślam, No, dołowanie Polski w rankingach. No, dla mnie to jest niesamowite, bo kiedy ja studiowałem wieczorowo, a przecież byłem 30-paroletnim zaocznie, przepraszam, człowiekiem na Uniwersytecie Warszawskim. No, Wydział Historii Uniwersytetu Warszawskiego był uznawany za jeden z najlepszych w Europie, jeżeli nie najlepszy, i jeden z najlepszych na świecie. Dzisiaj Uniwersytet Warszawski jako najlepsza szkoła wyższa w Polsce jest pod koniec piątej setki, no, uczelni światowych. No, słuchajcie, w Finlandii są chyba 3 czy 4 uniwersytety, które są wyżej notowane niż mający kilkusetletnią historię Uniwersytet Warszawski, czy najstarszy, jeden z najstarszych uniwersytetów w Europie, no i na świecie oczywiście Uniwersytet Jagielloński. No to, co udało się zrobić z obniżeniem poziomu oświaty w Polsce, to jest absolutnie karygodną rzeczą. Czechy, Niemcy, Szwecja, Szwajcaria, no już, a już nie mówię oczywiście o Chinach czy tam Tajwanie, bo to też jest bardzo wysoki poziom edukacyjny, te najlepsze uniwersytety są absolutnie w szpicy światowej. Ale pierwsze 20 najlepszych uniwersytetów na świecie i czy tam wyższych, szkół wyższych, no bo tam też są szkoły techniczne typu MIT, no to z tej pierwszej dwudziestki to chyba 16 jest amerykańskich, o ile pamiętam, może 15, czyli absolutnie czołówka. W pierwszej piątce chyba 3, no najwyżej prawdopodobnie jest tam chyba Cambridge albo Oxford, albo obydwa, bo to są jedyne dwie szkoły, które gdzieś tam są w takim topie światowym, dwie europejskie, później jakiś chyba tajwański uniwersytet jest, no i później znowuż, no, czyli w pierwszej setce pewnie jest z 60-70 szkół amerykańskich. <coughs> No, tak to wygląda i na rzeczywistość nie możemy się obrażać. My powinniśmy przede wszystkim, czy jesteśmy w stanie coś, oczywiście trzeba uczyć ludzi myślenia. System edukacyjny taki, jaki jest i w kierunku jakby oduczenia ludzi od myślenia, tak mówię, no to wprowadzili Amerykanie, wyłapują tych najbystrzejszych i oni rządzą światem później. Natomiast no, ci średni i bardzo przeciętni, no oni stają się tylko głosami wyborczymi i dostawcami podatków. To jest ich jakby rola i najlepiej, jeżeli są odmurzeni, najlepiej, jeżeli nie potrafią samodzielnie myśleć, prawda? Tam mówią tak, no tu hasła reklamowe Partii Demokratycznej, tu Republikańskiej, idziecie albo tutaj, albo tutaj, praktycznie nie ma drogi wyjścia, czasami tam ktoś się troszeczkę coś tam fluktuuje, ale bardzo rzadko w Stanach Zjednoczonych tam od pokoleń się głosuje na tą lub na taką lub inną partię.
I ten system działa i on niestety trafił do Polski, tylko no niestety został doprowadzony do karykatury, bo wylano dziecko z kąpielą i system testowy zamiast służyć wyłapaniu najlepszych, no służy po prostu do sprawdzania kwalifikacji. No i system, słuchajcie, przepraszam bardzo, ale no system, który punktowy, na przykład maturalny, gdzie tak naprawdę, tak jak to napisał kiedyś chyba, nie wiem kto, chyba powiedział chyba Wojciech Cejrowski, no to słuchajcie, no przy odrobinie szczęścia małpa jest w stanie zdać maturę, bo jeżeli wystarczy tam chyba 30 czy 40% do tego, żeby zdać maturę, testy maturalne, no to tak naprawdę przez przypadek, jak się stawia w odpowiednie rubryczki, krzyżyki, no to można trafić tak, że się zda. Po prostu nie mając absolutnie żadnej wiedzy. No to jest karygodne i niedopuszczalne, prawda, że tak obniżono wszelkie kryteria oświatowe, które tak naprawdę stanowią o tym, kto staje się elitą. No, problem polega na tym, że u nas te elity są coraz słabsze. Prawda? No niestety kiepsko to wygląda. I jeżeli można mówić o elitach, to można mówić chyba wyłącznie o elitach konserwatywnych, bo moi drodzy, oczywiście narażę się lewej, tak zwanej lewej stronie, ale muszę powiedzieć tak, że ludzie, którzy kierują się logiką, rozsądkiem, którzy starają się kryterium logiki zastosować do wszystkich dziedzin życia, no, stają się prędzej czy później konserwatystami i tak zwanymi prawakami. Ludzie, którzy bezmyślnie podchodzą do zasłyszanych idei, haseł i z zasady uważają, że wszystko wiedzą najlepiej, albo ci, których oni wierzą, wiedzą najlepiej i tacy, którzy poddają się autorytetom z chęcią. Ja o tym kiedyś będę mówił w takim no, też poważniejszym odcinku poświęconym <clears throat> Frommowi, prawda, czyli książce Fromma, czyli teorii, ale jak najbardziej spraktyzowanych, czyli ucieczce od wolności człowieka, większości ludzi. To tacy ludzie po prostu zostają do końca życia często lewakami i no, nikt ich nie nauczył samodzielnego myślenia i tego nie potrafią i nie chcą. Dlatego Najsensowniejszymi ludźmi w Polsce są, jeżeli chodzi o dziennikarzy, prawicowcy, zdecydowanie. Ja nie widzę, słuchajcie, no nie, ja nie widzę po lewej stronie ludzi formatu, nie wiem, pana Ziemkiewicza, pana Warzechy, pana Wróblewskiego. To są takie pierwsze przykłady. Ja już nie mówię o panu Łysiaku, no bo on nie jest dziennikarzem, on pisze felietony, ale no on jest intelektualistą, prawda? Ale to jest jakby jeszcze inna para kaloszy, też inny format. No ale powiem tak, no prawica to są ci, którzy starają się myśleć, chociaż też na prawicy oczywiście konserwatywnej też się zdarzają ludzie bezmyślni, ale zdecydowanie, zdecydowanie rzadziej. No, przepraszam bardzo, ale nie widzę odpowiednika, jeżeli chodzi o format intelektualny po stronie lewicy w Newsweeku czy w Gazecie Wyborczej, prawda? No tam to wszystko jest takie raczej dość miałkie. No pani Dominika Wielowieyska czasami mnie potrafi pozytywnie zaskoczyć, ale tylko czasami. No cóż, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia w następnym odcinku.